Witamy Państwa na festynie z okazji Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu. W tej chwili udajemy się na wycieczkę po terenie zajezdni tramwajowej Franowo. Jest to najmłodsza poznańska zajezdnia tramwajowa, powstała w dwa tysiące czternastym roku. Cała historia zaczyna ma początek w dwa tysiące dziesiątym roku. Zostaje zamknięta zajezdnia tramwajowa przy ulicy Gajowej po stu trzydziestu latach funkcjonowania. Miasto Poznań poszukuje więc e, terenów, do, e, gdzie może powstać zajezdnia. Jedną z rozważanych opcji była budowa zajezdni przy ulicy Chemicznej. To jednak nie doszło do skutku, zdecydowano więc się zbudować zajezdnię tu, gdzie aktualnie się znajduje. Rozpoczęto więc budowę na przełomie dwa tysiące jedenastego i dwa tysiące dwunastego roku. E, Otwarto ją w maju dwa tysiące czternastego roku. Swoją funkcję w stu procentach zaczęła jednak pełnić w grudniu tego samego roku, kiedy to zamknięto zajezdnię przy ulicy Madalińskiego, która zostanie w przyszłości Muzeum Komunikacji Miejskiej. Przybyły więc tutaj Helmuty, czyli tramwaje Biwak G D osiem. Były wtedy jedynymi stacjonującymi tramwajami na tej zajezdni i paradoksalnie najstarszymi w najmłodszej zajezdni. Ten stan jednak nie trwał długo, bo już do nich dołączyły w styczniu dwa tysiące piętnastego roku Solarisy Traminos yy, z zajezdni przy ulicy Głogowskiej. W tej chwili wjeżdżamy yy, do hali yy, na yy, przeglądów, gdzie są robione przeglądy yy, tramwajów yy, po każdej zakończonej yy, służbie, yy, po, czyli po zjeździe z miasta yy, oraz przeglądy, które yy, robione są co miesiąc bardziej rozbudowane. Znajduje się tu także myjnia, przez którą za chwilę przejedziemy. Stąd też te mokre szyby, mimo że na dworze nie pada.
Będziemy jechali myjnią. Stąd te mokre szyby, chociaż nie pada.
No. Wracając do tematu stacjonującego tutaj e, taboru. W dwa tysiące siedemnastym roku Epizod mają tutaj swój e, dwukierunkowe tramwaje Moderus Beta, które aktualnie stacjonują w zajezdni przy ulicy Głogowskiej i pojawiają się na linii numer, między innymi na linii numer trzy.
A od dwa tysiące osiemnastego roku stacjonują tu także tramwaje Moderus Gamma, czyli takie, którym właśnie teraz jedziemy. W związku z ich dostawami wycofano Helmuty. W tej chwili wjeżdżamy do tak zwanego Rogala, czyli hali postojowej, będącej w stanie pomieścić sto tramwajów. Jest to jedyne miejsce postoju tramwajów w Polsce, gdzie tramwaje stacjonują po, pod dachem, a nie na, nie na, nie na dworze. I tutaj będziemy przejeżdżać między Moderusami Gamma i Solarisami Tramino. Zajezdnia ta jednak jest tak duża, że jest w stanie e, także pełnić rolę zajezdni awaryjnej, e, zastępującej inną zajezdnię. Tak też było na przykład w te wakacje, kiedy to nie można było dojechać do zajezdni przy ulicy e, Fortecznej, czyli tej znajdującej się na Starołęce, przy pętli Starołęka. Stacjonowały tutaj tramwaje Tatra R T sześć R R zero sześć A C, które normalnie stacjonują właśnie na starołęckiej zajezdni.
Gdzie my jesteśmy? Jeszcze raz będziemy. Gdzie my jedziemy? Teraz jest
Łącznie zajezdnia posiada jedenaście kilometrów toru, czyli dokładnie mniej więcej tyle, ile ma sieć tramwajowa w Częstochowie bez zajezdni. Znajduje się także sto jedenaście rozjazdów inaczej zwrotni. Szanowni Państwo, nasza wycieczka właśnie dobiegła końca.
Nie, jeszcze raz.